Funkcjonariusze też wykonują swoje polecenia. Nie, nie, okej, okej. Spokojnie. Kto wydał taki rozkaz, żeby nie wpuszczać posłów? Kto, ten, kto wydał taki rozkaz, żeby nie wpuszczać posłów? Kto wydał taki rozkaz? A co to prezes?
Prezes!
Jestem posłem, mam, mam prawo wejść. Ale
Uspokójcie się!
mam prawo wejść chyba, nie? A nie musiałbym się z panem szarpać.
Uspokójcie się! Wszyscy się uspokójcie! Tak, to jest nienormalne.
Jestem posłem i chcę normalnie wejść.
Dobrze, my nie decydujemy o tym, kto wchodzi, panie pośle.
To dlaczego drzwi pilnujecie?
Tylko jest nowy administracja i tyle.